Wyznawcy demonów chodzą po ziemi Ashan. Trzeba położyć temu kres. Zniszczę ich, zanim ta potęga głębiej się zakorzeni. Aszo, obdaruj mnie swą mądrością. Zabieram bowiem twe legiony do Królestwa Czarodziei, do ziem bezbożnej magii, miejsca narodzin mężnych orków, zabójców demonów.
Misja druga. Mroczna Krucjata. Heresz zjednoczył się pod przywództwem wybrańca Aszy Arantira. Wielki Lord wypełnił wolę bogini, ale zajęcie Illumanadin potwierdziło jego podejrzenia. Asza powołała go do większego zadania. Demony stąpają po ziemiach Ashan, a pomagają im zepsuci czarodzieje Srebrnych Miast. Arantir musi posłać swe legiony nieumarłych do ziem czarodziejów, aby wyplenić z nich zepsucie chaosu, zanim stanie się ono prawdziwą groźbą dla równowagi Ashan. Misja druga. Tylko teraz jest jeden problem chyba jeszcze. Ale dobra. Chyba wiemy go rozwiązać. Dobra, weźmy sobie lodowy promień po prostu. Może on nam się na początku przydać. No i lecimy dalej.
Miłośniku zwłok, głupcze wierzący w niepełne przepowiednie, gotuj się na ostateczną śmierć.
Dokładnie. I on nas teraz zaatakuje. I teraz jaki jest problem? Czy ja to mogę... No właśnie, teraz nie mogę ustawić dźwięków, a jeżeli będę grał na takiej głośności dźwięków, to będzie mnie za to zagłuszało, także dajcie mi momencik. Okej, i jesteśmy w walce. To oznacza po prostu, że ktoś nas zaatakował. Zły czarodziej Natir, który ma aż 11 poziom, zobaczcie, mamy tylko pierwszy, ponieważ gramy teraz Arantirem. On ma 11 poziom, no i kurczę, no nie jest dobrze, prawda? No właśnie, ale ta bitwa rozpoczyna się po prostu od takiego obronienia się przed armią przeciwnika. To nie jest takie proste. I teraz tak, na pewno nie chcemy, żeby nam walił kulą ognia, bo ten bohater specjalizuje się w kuli ognia. Ma jeszcze 11 poziom, zaczyna z tą kulą ognia i ma 30 many, więc rzuci 3 razy w ciągu tej bitwy kulę ognia. Więc teraz tak, nie chcemy, żeby nam walnął w te szkielety i w te szkielety, ponieważ zrobi wtedy najwięcej. Chcemy, żeby walił w zombiaki. Więc ustawiamy sobie szkielety tak, żeby nam nie mógł walnąć no w ten sposób, no powiedzmy, ale też w 3. No jakoś załóżmy, że w ten mniej więcej sposób, tak, żeby nie mógł walnąć jednocześnie. Zresztą jak walnie tutaj, prawda, to zrobi najwięcej chyba, albo tu. No ciężko to zostawić dobrze, więc no jakby trudno. Zdajmy się na łaskę pana po prostu. Okej. Tu nie musimy teoretycznie atakować, atakujemy w gremliny. No czy ma dużą armię? No trochę gremlinów, trochę tych, no te żelazne golemy zostaną najdłużej. Ten dżin to padnie za chwilę i ci też. Także spoko. Teraz tak, tymi chcemy się odsunąć. Może nawet zabrać kontratak. On ma brak kontrataku, okej, czyli możemy mu zabrać kontratak. No to zróbmy to w takim razie. Ja dam teraz walnie kulą ognia tu, albo nie, w te szkielety, albo w te szkielety. Łuczników, dokładnie tak. I teraz tak, Arantir, właśnie. Mamy ten lodowy promień, on zaczyna ze spowolnieniem, zaczyna z wskrzeszeniem umarłych, ma 10 many, niestety. Ale ma też, moi drodzy, awatara śmierci. Bohater może przyzwać na pole bitwy tajemniczą istotę, która będzie walczyć po jego stronie. Jak potężna będzie ta istota, zależy od poziomu bohatera i jego współczynników. W przypadku śmierci tej istoty, bohater straci wszystkie punkty many. Zobaczcie, zdrowia 170 i obrażenia. Przyzwiemy sobie go oczywiście. I to jest taki po prostu smoczek.
Teraz kwestia jest taka, że to zaklęcie Arantir będzie miał przez całą kampanię oczywiście. No jakby no, on ma, to jest jego pasywka jakby, tak? Za chwilę się przyjrzymy temu bohaterowi bardziej, uważniej. I kwestia jest taka, że... Okej. Co tu się dzieje? Aha. Dobra, dawaj tego dżina. Pyk. Dobra. No tutaj generalnie możemy stracić prawie wszystko, tak? Jakby chodzi o to, żeby po prostu wygrać tę bitwę, tak? Natomiast wiadomo, no najlepiej jest stracić jak najmniej, co też nie będzie łatwe. Poczekaj, ponieważ smok powinien cię... A, nie zabije się smok. No to fajnie. Pyk. Straciłem 2 punkty many. No właśnie, jeżeli ta istota zginie, no to wtedy stracę wszystkie punkty many na naszym bohaterze. Ale do tego czasu mogę sobie specjalnie rzucać czarów ile chcę. Więc walnijmy tutaj. Pyk. Chcemy tu? Nie, nie chcemy tutaj. Nie wiem, jakoś tak. Jakoś... Jak stanę tutaj, to on znowu walnie kulą ognia w niego, więc odsuń się po prostu. <laughs> Ty nadal nie możesz strzelać, trzeba było się odsunąć jednak. No nie wiem, chodź tutaj. Teraz poleci tutaj. No super. Ganianina to po prostu kocham. Okej. No najgorsza jest to kula ognia, nie? Jakby no to tutaj walnie nam najwięcej. Nie ma tutaj co się z tym kłócić. Gdyby to był po prostu inny... A to jest zawsze ten sam bohater, jakby to nawet nie jest losowe, nie? Więc tutaj nie musicie się nad tym zastanawiać za bardzo. I teraz czy Arantirowi uda się go dobić? No nie, obu się nie uda. Ten żywiołek powietrza zdecydowanie za dużo zrobił, jak na żywiołka powietrza. Niestety. Czy golemy mają nieskończony kontratak? Nie mają nieskończonego kontrataku, ale chyba nie chcemy jeszcze go atakować, nie? A, są jeszcze inne jednostki. No właśnie. Nie wiem, jakoś tutaj. No w kuli ognia nie rzuci, nie? No właśnie. 4, ja pitole. No to fajnie, nie? No nie wiem, co tu robić. Tak powiem wam, że ta bitwa to tak za dobrze nie jest rozegrana. No właśnie. Nie wiem, czy nie trzeba by jeszcze raz rozegrać, ale spoko. Poradzimy sobie nawet bez jednostek, że tak powiem. Tu nie mogę zaatakować. No to dawaj tego golema w takim razie. Trzeba go było zaatakować jednak. Teraz co? Możemy dobić tego, możemy dobić... Aha, tego nawet nie możemy dobić. Fajnie, fajnie. Podoba mi się. Czyli szkielety łucznicy nadal będą zablokowani. Kolejną turę. Kocham to. Tego zablokuję jakoś tak. Mhm. To znowu 4 zombiaki? Znowu 4 zombiaki, fajnie. No zaraz to przegram, jak tak pójdzie. Coś ta bitwa chyba tak nie poszła, mam wrażenie. <laughs> Straciłem praktycznie wszystko już. Tak patrzę, gdzie są moje jednostki i tak powiem wam, że nie widzę. Dawaj tutaj. To się będzie rzucić na tego golema jeszcze. To będzie najgorsze. Aha. Fajnie, fajnie. Bo ten wrogi bohater robi dużo więcej niż ja, nie? No, no, fajnie, fajnie. Dobra, tutaj.
No, nie wiem, podejdź. Okej. Ile ty masz zdrowia jeszcze? O, 160, dobra. I ten smok nam to porobi. No ale mimo wszystko, no tak. Ale dobra, damy radę, spokojnie. Tutaj wszystko jest pod kontrolą, że tak powiem. Możemy sobie to przegrywać nawet. Zombiaki nam są niepotrzebne. Przynajmniej możemy tak sądzić. Żeby nam było lżej na duszy. No właśnie, gdyby tych zombiaków było trochę więcej, byłoby prościej. No ale dobra. Smok cały czas się bawi z tymi golemami. Nie, mam wrażenie, że zawsze lepiej robiłem tą bitwę, a jakoś tak teraz coś nie poszło, mam wrażenie. Ten bohater jest za mocny, czy co? <laughs> Coś tu jest ewidentnie nie tak. No, wal w tego. I tutaj, dawaj, op! Jeden obrażeń. Jeden obrażeń. Tak jest. Bitwa tytanów po prostu. Dawaj tutaj. Dawaj tak. No, po prostu porażka i żałość, naprawdę. Jeszcze parę tur i przegrywam, nie? To także to nie jest takie śmieszne. Jak stracę wszystkie te szkielety, no to wtedy przegrywam. No. To już niedługo. To już za chwilę. Atakuj tego. Damy radę w ogóle? Ile HP zostało? O, fajnie, fajnie. 15 obrażeń. Odsuńmy się z zasięgu. Dobra, wygramy to, ale z jednym szkieletem dosłownie. <laughs> Co za głupota. Ja tego nie wygrywałem lepiej kiedyś? Na pewno. No trudno. Zobaczyliście, jak można przegrywać.
Składa. Zmierzałeś na północ do Heresh. Jaki był twój cel? Mów, albo zwiążę twą duszę z gnojną muchą.
Prowadziłem posiłki dla mych braci w Illumanadin. Zajęliśmy czasowo miasto.
Czas waszego władania nad Illumanadin dobiegł końca wraz z żywotami waszych braci, którzy teraz przed obliczem Aszy tłumaczą się ze swej impertynencji. A teraz mów, kto jest przywódcą waszego zdeprawowanego ruchu?
Naszym inspiratorem jest Lord Orlando. Jest hierofantem naszego kultu. Zszedł pod ziemię.
Demon w mym ręku. Znajdę tego tchórzliwego chaosytę i wyślę go do Sheogh, z którego przybył. Gdy nasze miecze podbijają tę ziemię, nasze uszy słuchać muszą słów zepsucia. Z potwornościami z Sheogh łatwo walczyć. Przywódca tych kultystów demonów musi zostać odnaleziony, zanim jego słowa zanieczyszczą Ashan do głębi.
Okej. <laughs> Niech będzie. Rozwijamy sobie to. No dobra. <laughs> Można powiedzieć, że wybrałem sobie bardzo trudny poziom, bardzo wysoki poziom trudności, bo zaczynam z jednym szkieletem dosłownie. Ale spoko.
Może tak być. To nam raczej nie przegra całej misji, także spokojnie. Miasto mamy, widzę, już dość rozwinięte. Trzeba zbudować jeszcze karczmę i gildię magów, żeby się rozwijać dalej. Tak. Szkolimy bohatera, nie szkolimy bohatera, bo nie mamy. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Nie podchodzimy do tej chatki jasnowidza, ale na początek. Mroczna krucjata. Wyeliminuj oddających cześć demonom czarnoksiężników. Pokonaj miejscowego wodza demonów i Arantir musi przeżyć oczywiście, tak? I teraz tak, jak wygląda ta misja? Jeszcze przejrzymy sobie Arantira. Generalnie w tej misji mamy trzech przeciwników. Jest to pomarańczowy, żółty i czerwony. I w tej dokładnej kolejności trzeba ich zabijać. Znaczy, no tak to właściwie wyjdzie samo z siebie, można powiedzieć. Ponieważ zaraz wam powiem, jak działa ta misja. Arantir, właśnie on ma tego smoka, którego już przeczytałem, co on tam robi. Widzieliśmy go w akcji. Dodatkowo zaczyna on z magią przywołania i magią mroku. Dlatego to pójście pod ulta jest w miarę proste, bo on zaczyna z tymi umiejętnościami po prostu, tak? Do tego jeszcze oświecenie i będzie fajnie. Logistykę powiem wam, że też wezmę. Bo zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie teraz jeszcze tak oświecenie, logistykę, mamy jeszcze jedno miejsce i to będzie talent magiczny, moi drodzy. Żebyśmy mogli rzucać tych czarów więcej po prostu. Bo innych umiejętności nie potrzebujemy, tak? Nie potrzebujemy machin wojennych, nie potrzebujemy <laughs> dowodzenia w ogóle. Atak, obrona czy szczęście. Znaczy obrona byłaby jeszcze okej, tak? Obrona jest fajna, wiadomo, to jest bardzo fajne. Natomiast <laughs> no nie, no chyba, że nie wiem, logistyki nie dostanę przez 100 lat, no to wtedy może ewentualnie, ale no, też tym bardziej, że właśnie są ci mentorzy pamięci? Nie, czekajcie, jak się nazywał? Nie no, mentor pamięci, nie? Nie. Nie, no to jest mentor. A tam tak się nazywało. Strażnik pamięci? Nie. Ja nie pamiętam, jak się ten budynek nazywał. Nieważne. Mamy pierścień nieskruszony, który odparnia nas na działanie zaklęcia Słowa Światła. Także spoko. Znaczy, no nie jest jakiś to super artefakt, no ale zawsze coś. Nie możemy nic wyszkolić, mamy jakąś tam armijkę, powiedzmy. Bierzemy to i teraz tak, dlaczego tutaj nie podchodzimy? Ano dlatego, że jeżeli tutaj podejdziemy, to uruchomi się cutscenka. W tej cutscence Arantir tutaj się przeteleportuje i będzie coś tam sobie mówił. I teraz kwestia jest taka, że możemy tą chatkę aktywować dowolnym bohaterem. To nie musi być Arantir. To oznacza, że jeżeli na przykład Arantirem będę gdzieś tutaj, gdzieś powiedzmy w innej części mapy i ktoś, jakiś wróg podejdzie i będzie chciał atakować mój zamek, który jest niebroniony, to wtedy wystarczy, że wyszkolę jakiegoś bohatera, podejdę tutaj i wtedy uruchomi się cutscenka, która przeteleportuje Arantira tutaj i już go nie przeteleportuje z powrotem. To oznacza, że to jest taki nasz zawór bezpieczeństwa, można powiedzieć. On jest oczywiście jednorazowy i możemy tego użyć tylko raz na tej mapie, ale to dosłownie może nas uratować. Nie jestem pewien, czy ja to mogę przejść, ale chyba tak. Mogę zapisać, nie? Dobra, zapiszmy teraz. Musiałbym tą bitwę jeszcze raz zrobić, ale może nawet lepiej. Może zrobiłbym ją lepiej. Dobra, bierzemy szkielety. I trzeba jak najszybciej iść w drugą stronę. Ja tak właściwie nie powinienem tutaj iść, chociaż... No nie no, do tych to trzeba tutaj sobie pogonić, no bez przesady już. Trzeba tak zrobić. I najlepiej za pomocą smoka po prostu. Rozdzielamy szkielety. Całe szczęście szkieletów jest dość sporo, jak widzicie już. No fajnie byłoby, wiadomo, mieć więcej tych szkieletów za pomocą, dzięki temu, że... Znaczy inaczej, można było lepiej zrobić tą pierwszą bitwę. Ja wiem, to jest jakby wiadomo, ale no trudno. Wyszło jak wyszło. Mamy 2 punkty many, idealnie tego smoka.
W następnej turze będziemy atakować gremliny. I będziemy mogli sobie ponownie wezwać tego smoka. Okej, o to chodziło. Mhm. Właśnie, żeby oni za dużo nie podchodzili do nas. Ty czekaj. Ładuj się w nich. To smok jest w stanie położyć ich wszystkich, więc bez problemu, tak? Czy szkielety będą ci pomagać? Nie, nie będą. Uciekają. Uciekają. No to już many nie masz, więc po prostu atakuj. Chcemy coś tam tankować? No dobra, stantuj go jeszcze. Troszkę go spowolnimy dzięki temu. Okej. No uderzenie mu weszło serio. O, drugie uderzenie, wow. I trzecie uderzenie. <laughs> Klap, klap po prostu, no. Jestem pod wrażeniem tej losowości. Mhm. Oni tak nie mają zasięgu, spoko. Bronimy się, bronimy. Ty tutaj. Okej. Atakujesz tutaj tego? Ile masz zdrowia? W sumie trochę ci go zjechali, powiem ci. Nie no, musisz zaatakować dokładnie tak, jak stoisz. Mhm, super, no, no, gra 3D, no, widzę, że są problemy, o, kłopoty Neymana. Spokojnie, damy radę? No nie damy rady chyba, czekajcie. O, jest, dobra. Udało się. No tylko teraz bez uderzenia, co? Aha, bo to był ten, no nieważne. No debil, no. O, uderzenie, super. Fajnie, fajnie. Czekamy, czekamy. Atakuj, tak czy nie? Chyba damy radę. Ten się będzie ruszał, no ale on nie jest istotny, tak, bo tym się odsuniemy po prostu, więc dawaj tego. Tak, tak. Tak, ząbek musi odejść. <laughs> Ząbek musi odejść. Prawda? Starsza pani musi zniknąć. Mhm. Ty tym smokiem stój cały czas, jak stoisz. Fajno, fajno. Aha. Uderzenie, wiadomo. A drugie uderzenie, wiadomo, żeby nie było za prosto. Tymi będziemy uciekać. Czekamy. No widzicie, tą bitwę może się uda zrobić bez strat nawet. Ten smok jest bez limitu czasu. To jest też istotne, w sumie nie powiedziałem o tym, a to może być... Znaczy to jest po prostu Feniks, tak? To jest zmodyfikowana umiejętność Feniksa. Po prostu przywołujemy sobie jednostkę, która jest smokiem. I tyle. Mhm. Pyk, pyk. Tam nic nie zrobisz. No, <laughs> nadal się odsuwamy, tak? Więc jakby... O, dobra. Weszło, znaczy nie weszło uderzenie w końcu. Czekaj. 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 Ty dobij tego. No może smoka zaatakuje. Jak nam dobrze pójdzie. O, ta bitwa będzie dość długa i generalnie ważna rzecz, w tej misji może być dość sporo odcinków. Aha, nie zdążyłeś nawet się odsunąć, brawo. To stracimy jednego zombiaka w takim razie. Trudno. Ta misja będzie dość długa. I nie zamierzam jej za bardzo raszować i po prostu zrobimy z tej... Znaczy tak jak na przykład z poprzedniej misji starałem się zrobić po prostu jak najmniej odcinków i starałem się w miarę szybko przejść. No tak tutaj już nie będziemy tak robić, nie? W sensie jakby odcinki też będą krótsze, tak postaram się poniżej 30 minut jednak. Mam aktualnie 15, bo tym razem nie zapomniałem o stoperze.
Więc no, co ja robię? No właśnie, jest pomarańczowy, teraz żółty i potem jeszcze będzie czerwony, który nic nie robi. I teraz tak, żółty i czerwony nic nie robią. No, żółty jednak może coś robi. Ale czerwony na pewno nic nie robi. No dokładnie. Okej, wejdziemy sobie jeszcze tutaj. Wejdziemy sobie jeszcze do zamku. Zaatakujemy te gremliny jutro, żeby mieć na... Zoltan czy Orson? Dobra, dawaj tych zombiaków. Ile się da tylko. Może będziemy opierać swoją strategię na zombiakach, co? Jak myślicie? Dobry pomysł czy nie? Masz jednego szkieleta, proszę bardzo. Chcemy atakować? No jeszcze nie. O, możemy tak zrobić. Orson może iść na zwiat. To jest dobry pomysł dla niego. No i co? No właśnie, odcinki będą trochę krótsze. Znaczy krótsze, tak jakie powinny być po prostu, a nie że długie. Ponieważ w tej misji nie będziemy się śpieszyć, ponieważ jest to dość spora mapa. Chcemy sobie wszystko polewelować, to nie ma żadnego limitu czasowego. Możemy robić co chcemy, znaczy co chcemy, no wiadomo. Okej, mam pomysł. Nie wiem czy dobry, ale spróbujemy. Mianowicie, wystawiamy tak, łączymy wszystkie te szkielety, tym razem jednak. I ustawiamy w ten sposób, ponieważ on ma wielką tarczę. Dzięki czemu osłania nasze jednostki przed obrażeniami. Więc jak zrobię na przykład teraz, czy to ma sens, czekajcie. Czekajcie, ruchu masz 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakoś tak tutaj stałem. I się ustawia obok niego. I teraz ten szkielet też ma tą wielką tarczę, więc otrzymuje mniejsze obrażenia od ataków strzeleckich. Aczkolwiek chyba wszedłem w zasięg, więc i zadam mu podwójne obrażenia, ale to nieważne. Zobaczmy. Jeden, ok. I dwóch, ok. No spoko, no jakby tych może zabijać, nie? Oni są naszą tarczą tutaj. Dosłownie. I w przenośni. Okej. Ty tutaj, żebyś nie blokował nikogo za bardzo. Podejdź tutaj mimo wszystko, żeby ten zadawał mniejsze obrażenia. Jakby to było potrzebne komuś. Okej, za 5. Tutaj? No tutaj. Zdecydowanie, chociaż powinienem się ustawić... No nie, jest okej, jest okej, dobra. Trochę natraciliśmy, wiadomo, ale jednak kopalnia drewna. Plus pamiętajmy, że sobie wskrzesimy też szkielety z nich, nie? Więc to też nie jest tak, że po nic jest ta walka. Jakby no, każda walka daje nam żołnierzy, tak? Jakoś tak to było ładnie, ładnie ujęte kiedyś. Wiecie, jak to było, że każdy nasz poległy zasila armię... Nie, że zasila szeregi nieprzyjaciela? Chyba coś takiego. No, że każdy nasz poległy żołnierz zasila szeregi nieprzyjaciela. Właśnie, jeżeli się walczy przeciwko nieumarłym. Logistyka, jak najbardziej. Jakby ja to bardzo lubię, tak? Wiadomo, mistrza przywołania chyba też będziemy chcieli. Czy jak to tam wygląda? Właśnie mistrza przywołania, mistrza życia i potem jeszcze wygnanie, tak? To wszystko będzie bardzo przydatne. Więc te rzeczy jak najbardziej chcemy, ale ta logistyka, mówię, no to no, dla mnie mobilność jest po prostu kluczowa, więc Logistyka nawet na dwóch bohaterach to będzie fajnie. A poza tym pamiętam, jak fajnie się grało kampanię przecież Markala w podstawce, gdzie ja tam też od pierwszej misji miałem już logistykę, tak? I jak było przyjemnie? Bardzo przyjemnie było, mi się bardzo podobało. I teraz właśnie, ja sobie teraz idę właśnie na lewo, ponieważ w pierwszym tygodniu, ale chyba jeszcze nie uda w pierwszym tygodniu, chyba błąd zrobiłem. A dobra, trudno, może sobie poradzimy jakoś. Może nie powinienem zajmować tego tutaj. Ale kurczę, no kamień, no to jest kluczowe dla naszej rozbudowy. Ponieważ jak sobie tam pójdziemy, to odnowienie many. Mam wrażenie, że tracę za dużo ruchu po drodze, ale dobra. Niech będzie, że jest ok. Chcemy się tam dostać, ponieważ tutaj jest zamek i jeszcze są wampiry tam. To jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że uda mi się tam przejść w ogóle, bo możliwe, że za mało armii wziąłem, ale chyba nie. Tam się chyba jeszcze zombiaki gdzieś przyłączą. Tak w miarę tą misję starałem się ogarnąć, żeby ją pamiętać. Będzie co tu się dzieje. Gildia Magów. Nekromanton w przyszłości i jeszcze zniszczona wieża. No okej. Zniszczona wieża jeszcze w tym tygodniu. A Nekromanton pewnie nie, bo to siarkę kosztuje. No. Tutaj, moi drodzy, mam jeszcze objęcia śmierci i co jest istotne, to w tej kampanii przechodzą nam artefakty z tego setu, czyli z tych objęć śmierci, ponieważ Arantir startuje już właśnie z tym pierścionkiem. Tutaj mamy ten płaszcz i potem w każdej kolejnej misji, czyli chyba w trzeciej i w czwartej misji, jest jeszcze po jednym artefakcie i w piątej misji możemy startować z całym tym zestawem. To jest super. Jeżeli ktoś oglądał omówienie bohaterów Necropolis, to tam właśnie przedstawiałem build, w którym bohater miał cały ten set, plus jeszcze parę innych fajnych rzeczy, tak jak na przykład jak ult, tak jak nasz skowy Banshee, dzięki czemu no było bardzo fajnie, tak w sensie no dobrze to współgrało ze sobą. To właśnie mamy tutaj to pokazane. Te zombiaki się przyłączają, z tego co pamiętam. I jak pójdziemy sobie na południe jeszcze, to tam będzie zejście do wampirów. Tu jest zamek, o tym zamku też wam zaraz coś jeszcze opowiem. Bo tu całkiem, całkiem fajna jest ta misja zrobiona, nie? I ona jest dość trudna, ale jest naprawdę fajnie przemyślana, moim zdaniem. Jak się rozkmini te wszystkie takie pierdółki, można powiedzieć. Nie, chyba nie zdążę tych wampirów uwolnić. Fuck. Może nie trzeba było tego zajmować? No nie, no to za dużo kamienia to jest. Chyba że tych nie po prostu nie przejmować, no ale no tyle ruchu, to proszę was. To mnie nie uratowało raczej. I tak mam logistykę, nie, więc... Oni się powinni przyłączyć. Ręka jeszcze, serio?
Lordzie Arantirze, wampiry śpią, czekają. Władca śmierci pod ziemią. Wampiry mu lojalnie służą? Bardzo interesujące. Staną się dobrym dodatkiem do legionów Aszy, gdy tylko je odnajdę.
Okej. No czysto fabularnie, no to niby Arantir właśnie zabił przecież tego Giovanniego, który był wampirem, prawda? Więc teoretycznie dla jego... W armii Arantira nie uświadczymy wampirów teoretycznie, nie? O właśnie, teraz jest pytanie, czy my to wygramy? No, <laughs> postaram się.
I trzeba to na pewno zrobić jeszcze w tym tygodniu. Dobra, co my tu widzimy? Tak, surowce. W ogóle ciekawe jest to, że sporo jest surowców, które tak po prostu leżą luzem. O, zobaczcie, tu jest siarka. Tą siarkę trzeba podnieść. Jakby było ich 5, to byłoby super. Tu luzem jeszcze leży. O, tu jeszcze leży siarka z luzem. To spoko, spoko. To pobudujemy trochę przynajmniej. Coś tu jest? Nie. O, to tak, to chodź tutaj. Weź to. Weź to. Tą siareczkę też zbierzesz. O, i co teraz? Co teraz? No właśnie, nie mogę budować wampirów, jak widzicie, mimo że warunki mam spełnione, tak? Okej. No teraz właśnie, czy ja... No zobaczymy, jak to pójdzie. Najwyżej. Dobra, tam jeden tydzień w tą czy w tą. Znaczy, wydaje mi się, że na pewno nie da się w pierwszym tygodniu zdobyć wszystkich trzech siedlisk, bo tutaj są właśnie trzy siedliska wampirów. No właśnie, to jest ten kluczowy moment teraz. Dasz radę, dasz radę, dasz. No dobra, mamy pełną manę. Tu jest bardzo fajne miejsce. Oj, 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 ale to jest fajne miejsce. Oj, oj. Wspaniałe. Dobra, oni są niepotrzebni. Znaczy, oni tak niewiele robią, więc... Mimo że są ulepszeni, okej. Tu jeszcze dwóch. Tak. I będziemy się blokować po prostu. Bloczyć i blokować, ok. Dwa staki, nie jest źle. I teraz tak. Niestety trzeba bronić dwoma, ale... Patrzcie, oni są pierwsi i oni nawet nie są w stanie przejść. Więc staniemy sobie tutaj. Ok. I my staniemy gdzieś tak, no tutaj powiedzmy, żeby było w miarę blisko, ale jednak nie za blisko. Awatar śmierci, zobaczcie, on jest coraz droższy, tak? Już teraz many 4. Mamy tam, który poziom już mamy? Drugi poziom i zobaczcie, już kosztował 4 many, więc pewnie kosztuje 2 many za każdy poziom. Już ma więcej życia, więcej obrażeń, większe statystyki ogólnie. Dodatkowo on potem jeszcze z czasem będzie zyskiwał keywordy nawet. On potem będzie miał chyba jeszcze kradzież, znaczy wysysanie życia nawet. Wampiryzm będzie miał wrodzony, tak po prostu. Jako jednostka. Będzie miał wampiryzm. Co jest dość durne, no ale niech będzie. Mamy też zaklęcia, okej. Jak widzicie, za bardzo bot się nie napala na to, żeby atakować tego smoka, więc możemy sobie też nim blokować, prawda? On niby za dużo nie robi, ale zobaczmy. Ojejku. Niedobrze. 150? O, to on prawie zginął już. Halo, nie podoba. Ej, no halo, czemu ja nic nie robię? Weźmy kontratak. Jeżeli to cokolwiek zmieni. Jakieś fajne zaklęcie? Jeszcze nie umarłych, no spoko. Ej, kurczę, tego się nie da wygrać przecież. Ludzie, przecież nikogo nie ma. No właśnie, i po smoku, i po mojej manie. No tego się nie da wygrać. Fajnie, fajnie. No jeszcze morale, tak, dobicie mnie, no. No, Chyba skiepściłem troszeczkę, tylko co można było zrobić lepiej? Chyba że nam to zobiaki wykierują. Bo tu chyba żadnej bitwy innej nie trzeba rozegrać, więc jakby... O, koniec many. Tylko sobie zobaczcie tę inicjatywę, nie? No nie ma szans.
No te zombiaki, prawda, były takie dość obiecujące, ale no nie. Czyli ja tego nie wygram od razu. Fajnie. Skoro ja tego nie wygram od razu, to nie zdobędę też tego zamku. A jeżeli nie zdobędę tego zamku, to jest problem. Co teraz można zrobić? Poczekać. No ale jak długo, kurczę, no. Też będzie coraz więcej. Chyba żeby tak się zgrać, żeby pod koniec drugiego tygodnia to zdobyć. I to jest może pomysł. Jest 25 minut. No bo bot rozumiem, nawet jeżeli na przykład ja mu podzielę te jednostki, tak? Jakoś na przykład zróbmy tak. I jeszcze tak. Teraz da radę? No nie. Chociaż już lepiej, prawda? Ale no nie. O. Czy ja jeszcze jakoś inaczej mogę podzielić te jednostki? No nie, no już nie ma sensu. Mimo że teren jest naprawdę dobry. To wczytaj w takim razie. Gdzieś, no tutaj. Nie, no tu nie. Ale tutaj. No bo... Co można zrobić teraz? Ja bym Orsonem nadal tutaj chodził, to jest bez problemu raczej. Ale... I co, wrócić Arantirem, zobaczcie, 2 dni tylko. Można by coś jeszcze podbić, zobaczcie. Jakieś tutaj wyzwanie, ale no tych można pogonić, nie? Na przykład jakichś nadzorców, na przykład, czy coś takiego. Pogonić jakieś jednostki jeszcze. Wskrzesić sobie coś. Przede wszystkim z tej many. W następnym tygodniu znowu sobie coś wskrzesić z tych jednostek. Wyrekrutować sobie jeszcze jednostki z zamku. Mieć tej armii po prostu więcej i z taką armią ruszyć tam. I wtedy może te zmory da się pokonać. Ja sprawdzę jeszcze, jak to typ na nagraniu zrobił. Po prostu sobie zrobię taki research mały, jak to zrobić jeszcze. I spróbujemy, bo to jest jakby kluczowe, jakby zdobycie tego zamku tutaj i zdobycie tych wampirów jest bardzo kluczowe. To jest... Trzeba to zrobić po prostu. Jakby nie ma, że boli po prostu, nie? Trzeba to zrobić. I tyle. Także co? No będziemy kończyć, jakby, no sorry, że jest tak może krótko i tak mało rzeczy, ale no, tak jak mówiłem, w 30 minutach chciałem się zamknąć teraz. A na tą misję przeznaczymy po prostu dużo, dużo odcinków. Bardzo dużo, prawdopodobnie. No ale zobaczymy, jak to nam pójdzie. Także co? Mam nadzieję, że nikogo nie zawiodłem tym, że odcinek jest krótszy, ale tak po prostu jest i co? I do usłyszonka w następnym odcinku. Ja się żegnam. Asza pożera wszystko i na razie.